Feke, feke czasy angielskie. Moi drodzy, dzisiaj super ekstra lekcja o czasach. Ale nie taka, że będę wam to tłukł, że presentsimple używamy kiedy, albo present continuous używamy wtedy, albo nawet presentperfect używamy wtedy, tylko powiem wam, albo nawet dam ja wam zagwozdkę. Zagwozdka będzie polegała na tym, iż będę mówił zdanie po polsku w danym czasie, a później wy musicie powiedzieć zdanie po angielsku. Ale to nie będzie takie proste, ponieważ w tym pięknym programie użyję wszystkich czasów, jakie są w języku angielskim. Jestem bardzo ciekawy, jak bardzo dobrze wam to pójdzie i jak bardzo dobrze znacie te wszystkie zagwozdki. Zdanko, na którym ćwiczyć będziemy, to coś, co każdy Polak lubi pić, czyli każdy Polak lubi pić wodę, oczywiście. A więc zaczynamy, moi drodzy.
Tu, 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 angielski z Marcinem.
Żeby wszystko było jasne, drink odmienia się drink, drunk przez A, czyli dłużej, i drunk, czyli drink, drunk, drunk. Pierwsza forma to drink, druga to drunk, trzecia to drunk. Drink, drunk, drunk. Gotowi? Zaczynamy. Piję wodę codziennie. I drink water every day. Piję wodę teraz. I am drinking water now. Piłem wodę wczoraj. I drank water yesterday. Piłem wodę wczoraj o szesnastej. I was drinking water yesterday at four p m. Piłem wodę trzy razy w tym tygodniu. I have drunk water three times this week. Piję wodę od dziesięciu minut. I have been drinking water for ten minutes. Kiedy przyszedłem do domu, moja piękna żona wypiła już wodę. Żonę. When I came home, my beautiful wife had drunk water. Kiedy przyszedłem do domu, zobaczyłem mojego kolegę, który był bardzo szczęśliwy, ponieważ właśnie przed chwilą wypił wodę. When I came home, I saw my friend who was very happy because he had been drinking water. A, napiję się wody. I will drink water. Na pewno napiję się wody. I'm going to drink water. Jutro o szesnastej będę pił wodę. I will be drinking water tomorrow at four p m. Do końca dnia wypiję wodę cztery razy. I will have drunk water four times till the end of this week.
Jutro o szesnastej będę pił wodę przez dziesięć minut. Tomorrow at four p m I will have been drinking water for four minutes. I wszystkie czasy, moi drodzy, wszystkie, jakie są w języku angielskim, poszły. Jestem bardzo ciekawy, napiszcie koniecznie w komentarzach, ile z tych właśnie pięknych czasów znaliście i ile zdań powiedzieliście dobrze. Tak jak zawsze, pode mną tutaj jest plik ze zadaniami, tutaj o tam na dole właśnie pode mną plik z zadaniami, które bardzo chciałbym, żebyście rozwiązali. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące czasów, sprawiają wam one trudność? Naciśnijcie w ten guziczek na Messengera, skontaktujcie się ze mną, a ja wam dam bardzo fajną stronkę, która wam w tym raz, a dobrze pomoże. Dzięki bardzo, że jesteście. Widzimy się wkrótce z nową dawką angielskiego z Angielski z Marcinem. Dzięki.